W tegorocznych rozgrywkach Tauron Basket Ligi udział weźmie siedemnaście drużyn. Koszykarze Polfarmexu Kutno pierwszy mecz rozegrają dziesiątego października o godzinie siedemnastej trzydzieści. Przeciwnikiem będzie M K S Dąbrowa Górnicza. Trener Jarosław Krysiewicz nie ukrywa, że jest zadowolony z takiej inauguracji sezonu i formy swoich podopiecznych.
No, w pierwszej wersji to miało być naprawdę bardzo ciężki początek, bo miała być Zielona Góra, za chwilę miał być Słupsk i to dwa mecze u nas na początek. Na początku to zawsze różnie bywa. Teraz się ten kalendarz zmienił i czy on jest lepszy, czy gorszy, to ciężko powiedzieć. No, teoretycznie na początek mamy Dąbrowę Górniczą, która prezentuje się na razie, jeżeli chodzi o dobór zawodników, bardzo dobrze. No ale pierwszy mecz u siebie, trzeba zrobić wszystko, żeby ten mecz wygrać i, i z takim, z takim planem wystartujemy. My jesteśmy bardzo zadowoleni z Wojtkiem, bo wszyscy zawodnicy przyjechali przygotowani i to jest, to jest bardzo dobra informacja. A że jest gorąco, no wszystkie drużyny <laughs> mają ten sam problem, także że, że wszyscy się muszą z tym jakoś borykać i sobie z tym radzić. No ale faktycznie na sali wczoraj, jak żeśmy zmierzyli na popołudniowym treningu temperaturę, to było trzydzieści pięć stopni. Tak.
Kutnowski klub poinformował także, że pozyskał ostatecznie gracza na pozycję numer pięć. W miejsce kontuzjowanego Toma Knighta pojawi się trzydziestojednoletni Michael Fraser z Kanady. Mierzący dwieście trzy centymetry center grał przez trzy ostatnie sezony w lidze libańskiej, gdzie atutem była jego gra na deskach. Czy w duecie z Kevinem Johnsonem będzie pod tym względem dominował i w Tauron Basket Lidze?
Żeśmy zrobili bardzo dokładny wywiad i wydaje nam się, że wra-, razem z Johnsonem no to, to będzie taki duet, który jeżeli będą w formie, są w stanie naprawdę zdominować w tej lidze deski i na to liczymy, a poza tym ma bardzo dużo innych zalet, że potrafi zagrać na niskim centrze, potrafi po, po pikach ścinać pod kosz, także wydaje się, że to jest dla nas strzał w dziesiątkę. Mamy informację, że jest przygotowany, to też było ważne, bo, bo niektórzy zawodnicy różnie do tego podchodzą, także w piątek ląduje. Myślę, że już w sobotę na, na Róży zostanie prze-, przedstawiony i od poniedziałku jesteśmy w pełnym komplecie.